W połowie czerwca 2025 roku w sieci dostępne były 30 różne bazy danych z łączną liczbą niemal 16 miliardów zapisów loginów, haseł i adresów URL powiązanych z serwisami takimi jak Google, Apple, Facebook, Telegram, GitHub, a nawet portale rządowe. To liczba przewyższająca populację Ziemi, co oznacza, że jeden użytkownik mógł mieć wiele wyciekłych kont. Jednak kluczowe jest zrozumienie, skąd pochodzą dane. Nie jest to efekt włamania do konkretnych firm takich jak Apple czy Google, ale działanie złośliwego oprogramowania typu infostealer. Cyberprzestępcy skompilowali te logi w ogromne zbiory, które choć udostępnione tylko na krótko, były wystarczające, by zostać wykryte. Część źródeł, m.in. BleepingComputer, wskazuje, że znaczna część tych danych to recykling starych wycieków lub nawet sfałszowane zapisy mające sztucznie zawyżyć liczbę rekordów. Jednak specjaliści z Cybernews, Sophos i Darktrace potwierdzają, że nawet jeśli część danych pochodzi z przeszłości, część jest świeża i weaponizable. Jakie mogą być konsekwencje? Mamy tu realne zagrożenia: kradzież tożsamości, ataki phishingowe, przejęcia kont prywatnych i firmowych, oszustwa biznesowe, a także możliwość wykorzystania tych danych przez groźne grupy przestępcze. Google i Apple podkreślają, że nie padły ofiarą bezpośrednich włamań. Dane wyciekły wyłącznie przez infekcje u samych użytkowników. Google rekomenduje niezwłoczne porzucenie haseł na rzecz tzw. Passkey, bezpieczniejszej metody logowania opartej na biometrii lub sprzęcie odpornej na phishing. Z kolei FBI ostrzega przed podejrzanymi SMS-ami, które mogą prowadzić do zainstalowania malware'u lub kradzieży danych. Co można zrobić? Oto konkretne kroki. Zmiana haseł. Najlepiej unikalnych, wygenerowanych przez menedżer haseł, a najlepiej w ogóle odejście od tradycyjnego hasła. Włączenie 2FA passkey'ów, przy czym passkey to obecnie najlepszy standard bezpieczeństwa. Menadżer haseł i monitoring dark webu, na przykład za pomocą strony Have I Been Pwned albo Google One. Ochrona urządzeń, aktualizacja systemów, instalacja sprawdzonych antywirusów, unikanie zabronionych linków i podejrzanych plików. Zabezpieczenie szczególnie wrażliwych kont. Warto rozważyć fizyczne tokeny, np. YubiKey, przy kontach bankowych, służbowych czy giełdowych. To ważny moment, aby zastanowić się, jak dbamy o własne bezpieczeństwo w sieci. Zmiana haseł, włączenie uwierzytelniania dwuskładnikowego, najlepiej z wykorzystaniem passkey'ów, unikanie podejrzanych linków, a także korzystanie z menadżerów haseł i fizycznych kluczy bezpieczeństwa to już nie jest opcja, to konieczność. W erze zautomatyzowanych ataków i złośliwego kodu ukrywanego w pozornie niewinnych aplikacjach, tylko świadome decyzje mogą chronić nas przed utratą prywatności, pieniędzy i tożsamości. Nie czekajmy na kolejny sygnał ostrzegawczy, bo ten, który właśnie otrzymaliśmy, był wystarczająco głośny.